Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Formuły 1 2013. Dzisiaj pojedziemy sobie na torze w Monako, Monte Carlo. Przejedziemy się bolidem Toro Rosso i Jean-Eric Vergne. Tego kierowcę sobie wybierzemy. Wiem, że kierowca Daniel Ricciardo może i kierowcą lepszym, ale ja postanowiłem, że wybiorę sobie właśnie kierowcę Jean-Eric Vergne. Tak więc za chwileczkę powinniśmy zobaczyć, jak to się tutaj prezentuje, jak wygląda tor w Monako, no i czy jest to wszystko tak, jak być powinno. Widzimy panoramę toru. Słonecznie, tak więc z tego powodu <laughs> możemy być zadowoleni. Jak najbardziej jakiś wyścig w deszczu się pojawi, ale będzie to wyścig kończący tę serię pięcioodcinkowych odcinków z F1. Oczywiście tylko tych takich randomowych, ponieważ kariera będzie w całości. Prawdopodobnie będzie także kooperacja, będzie liga, więc będzie co nagrywać. No i ja postaram się tutaj jak
Car prepare, let's go.
najbardziej pokusić się po prostu o całkiem dobre lokaty. Tak więc za chwileczkę zaczniemy ten wyścig. Myślę, że wyścig będzie emocjonujący. Na Monako zawsze jest ciekawie. No a jazda Toro Rosso jeszcze z dalekiej, odległej pozycji będzie tym bardziej bardzo, bardzo ciekawa. Powinniśmy tutaj, myślę, zająć pozycję około pierwszej dziesiątki, chociaż jak wiecie, straszliwie ciężko jest tutaj cokolwiek zrobić, bo naprawdę ciężko jest tutaj utrzymać dobrą pozycję. Wszyscy nas wyprzedzają, więc jest niezwykle trudno. Zgasły wszystkie światła, no i ruszamy do wyścigu. Ricciardo jest przed nami, Maldonado jest także przed nami na pozycji 14, już 15 Maldonado, opóźniamy delikatnie hamowanie i jest pozycja, tak więc fantastycznie widzimy, wciskają się zawodnicy, Grosjean tutaj się wciska, musimy oddać pozycję Perezowi, więc to nie jest najlepsza informacja. Piękne iskry, o których mówiłem już w poprzednich odcinkach, a i delikatny kontakt z bandą. No tutaj jest bardzo ciekawie, tutaj delikatny kontakt z Perezem.
Taken some slight damage to the front wing. Should be okay to stay out.
No może nie jest to model zniszczeń marzeń, ale na pewno nie jest tragicznie, można się do tego wszystkiego przyzwyczaić. Trzy okrążenia tego emocjonującego toru. Widzimy Pereza, który atakował, no wyprzedziliśmy go, dużo więcej kontrataku, dużo więcej kontr, no tutaj naprawdę dzieje się bardzo dużo, odjeżdżają nam momentalnie zawodnicy. No i ten piękny dźwięk w tym tunelu.
Słyszeliście to? To po prostu było coś pięknego. Pięknie to wszystko wyglądało. Dohamujmy do tego zakrętu. No i jest delikatnie ścinanie, ale wyprzedziliśmy Hülkenberga, który jedzie na pozycji 13. No i tutaj Hülkenberg, aj od lewej strony, ależ było blisko bandy. No widzieliście, że naprawdę strasznie ciężko się tutaj wyprzedza, a Hülkenberg zrobił to po prostu z tak dziecinną łatwością. No niesamowicie, pięknie to zrobił Hülkenberg. Trzeba przyznać, że naprawdę SI w tej grze spisuje się o niebo, o niebo lepiej. Bardzo fajnie to wszystko się prezentuje. Ogólnie tor w Monako wygląda ładnie. Szczerze przyznam, że ładniej niż w 12, ale szoku nie ma. Tak jak mówiłem, graficznie ta gra jest poprawiona, jest bardziej pokolorowana. Mamy wreszcie słońce, mamy wreszcie niebo i chmury, co się nie zdarzyło w poprzedniej części. No i tutaj kolejny ten lewy zakręt, no niestety musimy włączyć sobie kontrolę ABS, tak jak mi to pisał pewien chłopak. No i ja sobie ją włączę w kolejnych wyścigach. Te wyścigi mam już nagrane, tak więc no muszę tutaj po prostu jechać z tym wyłączonym ABS-em. Tak więc będę się męczył, ale mam nadzieję, że pokuszę się tutaj przynajmniej o 13. pozycję. Raczej o 12. pozycji nie ma co marzyć, jesteśmy naprawdę bardzo daleko z tyłu. No ale spowodowane jest to także tym, że jest ciężko, jeździmy bez tej kontroli ABS, więc no tutaj ciężko jest cokolwiek zdziałać, a i tam delikatny kontakt chyba z tyłu był, ponieważ zwolnili zawodnicy. No i ten niesamowicie ciężki lewy zakręt, bandy bardzo blisko, bardzo dużo publiczności na trybunach. No i wygląda to fajnie, naprawdę prezentuje się ta gra całkiem ładnie. Ogólnie ten bolid wygląda fantastycznie, mi się przynajmniej on bardzo podoba, myślę, że wykonali go naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Zaczniemy za chwileczkę trzecie okrążenie tego wyścigu, musimy zużyć cały system KERS, no, żeby bronić swojej pozycji, bo naprawdę tutaj atakują niemiłosiernie, no i na pewno kariera będzie niesamowicie ciekawa. Ja wam gwarantuję, że będzie tyle manewrów wyprzedzania, a kiedy ja nauczę się w tej grze doskonale jeździć, to naprawdę będzie ciekawie i będzie się działo. Myślę, że kariera będzie obfitowała w dużą ilość wypadków, kolizji, obrotów, no i na pewno dużą ilość emocji. Na pewno będziemy starać się jechać jak najlepiej, zdobywać jak najlepsze punkty, no ale musimy jeszcze przejść test młodego kierowcy. Wypchnął nas Perez, no to było ciekawe, dosłownie dostaliśmy szota w tyłek, tak jakby brzydko się wyrazić, kolejny raz się wciska Perez, tak więc atakują niesamowicie mocno ci zawodnicy, naprawdę napierają, co chwileczkę ten zawodnik próbuje nam się wepchnąć, no i kolejnych dwóch zawodników tam jest właśnie z tyłu, my musimy tutaj uważać, lewy, prawy zakręt, ta szykana niezwykle trudna, no ale poradziliśmy sobie całkiem, całkiem nieźle i tam doszło do lekkiego kontaktu pomiędzy zawodnikami, ponieważ stracili bardzo dużo. Lewis Hamilton ukończył wyścig.
Tak więc Lewis Hamilton bardzo dobre tempo, widzimy tą strefę DRS, mówiłem to w poprzednim odcinku, która pojawia nam się, no i możemy z niej korzystać. Na tym torze strefa DRS jest szczerze mówiąc nie za bardzo potrzebna, chociaż delikatnie zawsze można się zbliżyć. No i kończymy ten wyścig, niestety dosyć daleko z tyłu, pozycja 13, więc może, mam nadzieję, że nie będzie to pozycja pechowa. Zapraszam Was już w tym momencie bardzo, bardzo gorąco na kolejne odcinki z Formuły 1 2013. Na pewno będą to wyścigi bardzo emocjonujące. Ja Wam to gwarantuję. Kariera pojawi się już niebawem. Myślę, że na dniach będzie to wszystko dla Was przedstawione. Może i z sesją kwalifikacyjną. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć!